Bladeuszu, jak poznałeś Nexe? Wszystko wydarzyło się dawno, dawno temu. Była wtedy, nie wiem, wojny. Co wtedy się działo? Wojna. Wojna międzygalaktyczna. Między dwiema konkurencyjnymi ze sobą rasami Wartrexów i T-Rexoremenów. Ta, pamiętam to jakby to było wczoraj. <laughs> No, Nexe wtedy walczył na froncie północno... Yy, terytoryjskim. Tak było właśnie, no. Tak było właśnie. <laughs> Pamiętam to jakby było wczoraj. No. I pamiętam jak wtedy nas napadli, ale na szczęście napadli nas obydwu równocześnie i wtedy uratował nas A B. I wtedy też poznałem Nexe właśnie. Tak było. <laughs> No.